Jak zaplanować własną śmierć? I nie, nie mam na myśli tej żadnych historii kryminalnych, ale często nie zdajemy sobie sprawy, jak wieloma rzeczami musi się zająć rodzina zaraz po tym, gdy nas zabraknie. Czy może słyszałeś o czymś takim jak czerwona teczka? To teczka, segregator lub karton, w którym powinieneś trzymać wszystkie najważniejsze dokumenty, tak aby były łatwo dostępne w momencie, gdy dojdzie już do Twojego zgonu. Ale też na przykład w momencie ciężkiej choroby. Co powinna zawierać taka czerwona teczka? Namiary do listy osób, które pomogą w takiej sytuacji. Testament. Polisy na życie. Dziś tak wiele dokumentów przechowujemy tylko w wersji elektronicznej. Wersja papierowa pozwoli szybciej dotrzeć naszej rodzinie do środków, które im się należą po naszej śmierci i wesprą ich w tym trudnym momencie. Ale też listę rachunków bankowych, konta I K E, I K Z E, różne fundusze, konta maklerskie, kredyt hipoteczny, informacje, umowy, dokumenty dotyczące samochodu, informacje o udzielonych pożyczkach, dane niezbędne do urzędu skarbowego, zusu, wszystko co związane z firmą, bądź jeżeli pracujemy na etacie, kontakt do pracodawcy, informacja o koncie P P E i P P K, które również są dziedziczone przez naszą rodzinę. Jeżeli opłacamy stałe rachunki, mamy regularne opłaty, to wskazać powinniśmy dostawcę gazu, dostawcę energii, dostawcę internetu, telefonii komórkowej. Dobrze jest wskazać, gdzie posiadamy konta internetowe, jak portale społecznościowe, maile, dyski wirtualne, tak aby rodzina miała łatwiejszy do nich dostęp i mogła się zwrócić do administratorów o zamknięcie kont bądź przekierowanie informacji. Pomyśl o tym wcześniej, załóż czerwoną teczkę, aby ułatwić rodzinie życie w tym trudnym momencie, ale też zapewnić dziedziczenie własnego majątku.